Przywitać Państwa na dzisiejszej wystawie. Ona nosi tytuł, ona nosi tytuł Wspomnienie dawnego Cieszyna. Zacząłem od, od Banku Gospodarki Żywnościowej, bo jest z nami pani Beata Grabowy, dyrektorka tego banku, który od kilku lat funkcjonuje w Cieszynie. Pani dyrektor jest osobą kulturalną, bank wspiera działania kulturalne i ta wystawa jest, została sfinansowana właśnie przez bank, Bank B G Z. Państwo też możecie zapoznać się z ofertą tego banku, są ulotki. Bank mieści się na rynku w hotelu pod Brunatnym Jeleniem. Ale głównym bohaterem dzisiejszego spotkania jest pan redaktor Tadeusz Kopoczek. Ja żartuję, że to dwojga imion, redaktor Tadeusz Kopoczek, bo to już tak na trwałe. Bardzo serdecznie witamy, ponieważ ja miałem panu kwiaty wręczyć, ale nie będę tego robił, żonie wręczę, tylko znajdę. O, jest pani. To za lata troski. Chciałem też przywitać, bo są z nami władze miasta. Jest pan Adam Swakoń, burmistrz, wiceburmistrz miasta Cieszyna. Bardzo serdecznie witamy. W kolejności jakby ważności mamy pana Józefa Waszuta, sekretarza powiatu. Bardzo serdecznie witamy. To nasz stały gość. Gdzie jest pan? Jest tutaj. Jest też pan Stanisław Kawecki, sekretarz miasta Cieszyna. To tak dobrze się składa, ponieważ ta epoka, która tu jest pokazana na tych zdjęciach, to była złota epoka sekretarzy, także pasujecie tu Państwo do, do tego, do tego obrazu. Naczelnik Wydziału Starost Kultury Wydziału Starostwa Powiatowego, pan Henryk Pieszka jest z nami, bardzo serdecznie witamy. Jest pani, pan Piotr Gruchel, naczelnik Wydziału Kultury z kolei miasta. Jest pani Bocheńska, dzisiaj nie zapomniałem, pani przewodnicząca Rady, bardzo serdecznie witamy.
Witam.
Tu od razu skojarzy mi się to z panem Rabe, więc też serdecznie witam pana, pana radnego. Witam też radnego Ludwika Kuboszka, którego widziałem. Jest dyrektorka pani Cecylia Gaszpłońska, to chyba pierwszy raz u nas jest na wystawie i bardzo się cieszymy z tego. Witam przede wszystkim no, no, rodzinę pana redaktora, bo wiem, że, taka, że ta rodzina też przybyła. Witam wszystkich tych, którzy, którzy pamiętają, którzy współpracowali, są, są, są ludzie z Głosu Ziemi Cieszyńskiej.
Ja myślę tak, że ta, pan redaktor fotografował przez całe życie. Oczywiście ta wystawa nie jest sensu stricto wystawą artystyczną. Oprócz waloru artystycznego ona ma też przede wszystkim taki walor dokumentacyjny i chyba, chyba o to przede wszystkim chodziło, szczególnie dzisiaj po latach. I pokazuje, pokazuje Cieszyn, który, który właściwie już w tej formie nie istnieje. Pozwolę sobie na dygresję niewielką. Otóż tam w pierwszym miejscu obok Mariusza Makowskiego jest pokazane coś, co moim zdaniem, co było największą szkodą, jaką wyrządzono miastu Cieszyn, ponieważ te inne budowle oczywiście powstawały nowe na ich miejscu, czasami, czasami, czasami rozbierano niepotrzebnie, ale to był dom kata. To było coś, co dla miasta Cieszyna było perełką po prostu w takim rozumieniu dzisiejszym, ponieważ to był autentyczny dom kata. To nie był domniemany, to nie był legendarny, że ktoś tam gdzieś kiedyś coś próbował. Mieliśmy autentyczne dokumenty, które, które mało tego, mamy miecz, którym, którym ten kat cieszyński się posługiwał. To był wyróżnik, ponieważ nie każde miasto średniowieczne miało swojego kata. Ten kat był wynajmowany do innych miast. I ten budynek został rozebrany. Oczywiście, że on był w złym stanie, ale przy dzisiejszej technice, czy ówczesnej nawet, można było spokojnie ten obiekt uratować i dzisiaj być może byłby naszym, naszym oddziałem i, i myślę, że na pewno cieszyłby się dużą, dużą frekwencją zwiedzających. Tego mi najbardziej z tego wszystkiego szkoda. Inne zdjęcia Państwo zobaczycie, ja zresztą oddam zaraz głos panu redaktorowi. Być może ciekawostki będą, jakim aparatem, ja wiem, ale, ale bo to też dzisiejsza, no dzisiaj widzimy y, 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 wszystko komputer opracowuje, mamy, natomiast to było wszystko na, na analogowych aparatach eberdowskich, o ile dobrze pamiętam. To był szczyt techniki, który wtedy, wtedy dla nas był, no dla, dla wielu nieosiągalny, co innego redakcja Głosu Ziemi Cieszyńskiej mogła mieć chyba taki aparat. Ja nie będę przedłużał. Bardzo dziękuję Państwu. Proszę przekazać znajomym, że taka wystawa jest. Można ją zwiedzać codziennie w godzinach, w godzinach pracy muzeum. Pani dyrektor, jeszcze raz dziękuję i oddaję głos autorowi tych zdjęć, bo myślę, że ma wiele do powiedzenia.
Szanowni Państwo, proszę mi pozwolić, że wpierw podziękuję dyrek- pani dyrektor i dyrektorowi
A tego to nie trzeba, to już, to my dziękujemy.
Cała przyjemność po
Inaczej,
muzeum.
naszej stronie.
inaczej, mo- mogę przerwać?
Panu
Panie redaktorze, bo zapomniałem o tym powiedzieć. I miałem na koniec mojego przemówienia, czy, czy mowy powiedzieć, że skoro te zdjęcia już tu są w muzeum, to mamy taką nadzieję, że one tu już zostaną. I na tym skończyłem. Dziękuję.
Mnie się wydaje, że to jest oczywiste.
Tak? No to cieszymy się.
Szanowni Państwo, z perspektywy czasu, bo zdjęcia te pochodzą z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Jak się zastanawiam nad tym, to dochodzę do takiego wniosku, że pan dyrektor wychwalał mój aparat, że to taki świetny, ale mi się zda-, mnie się wydaje, że to był trefny aparat. To był aparat, on coś miał w sobie. Proszę sobie wyobrazić, gdziekolwiek skierowałem obiektyw, za chwilę już tego nie było. I to tak zdjęcie po zdjęciu, za wyjątkiem kilku, gdzie jeszcze najpoważniejsze obiekty istnieją. Tak usłyszałem kątem ocha, ucha, że będą coś tam rozbierać. No to pospieszyłem w to miejsce, żeby utrwalić, no bo jak się przegląda widoki Starego Cieszyna z dziewiętnastego wieku, no to przecież Cieszyn jest tak obfotografowany, dlaczego nie miałby być obfotografowany współcześnie? No i krążąc po mieście z, nieodłącznie z aparatem, a był to Pentacon Six formatu sześć na sześć, ciężki, kompletny sprzęt z, tele, z teleobiektywami, fleszem ważył siedemnaście kilogramów, było co nosić.
Ciężki.
Ale to była przyjemność fotografować, no i potem siedzieć w ciemni, żeby przeprowadzić całą obróbkę materiału, wywołać najpierw filmy, wysuszyć, skopiować, wysuszyć, część dostarczyć do redakcji, a część zapuszkować na, na przyszłe czasy. I efektem tych, tych moich wędrówek po mieście, no i tej wrażliwości na to, że przecież dlaczego to wszystko mu-, musi znikać, dlaczego zniknął ten dworek z ulicy Bielskiej, dlaczego dom Kata, o którym... A jeszcze mi się udało, drodzy Państwo, tu w tej sali jest, jest właśnie przedstawiona rozbiórka domu Kata. Jeszcze mi się to udało uchwycić, że, że rozbierają mury tego, tego cennego zabytku.
Tak, tak, jest.
Pozmieniała się ulica Katowicka, czego, czego na niektórych zdjęciach można, można udowodnić.
Tak, tak, tu jest.
Zniknęły takie stare chałupinki, ulica zmieniła zupełnie przebieg. Jest szersza, jest, idzie znacznie niżej, aniżeli uprzednio, wąziutka, kostką brukową wyłożona. Ulica Frysztacka, proszę zobaczyć, ile tam stamtąd zniknęło. Parterowe domki, po prawej ładny domeczek na, na takiej skarpie. Dawno go już nie ma. Tu na tym zdjęciu, drodzy Państwo, tylko jeden taki fragmencik. Można się zastanawiać, co tu, co tu zniknęło. Otóż nie ma, nie ma tych dwóch małych domków, które przy ulicy yy, Kochanowskiego stały, zostały wyburzone. Jak twierdzi pan dyrektor muzeum, w tym domu jeszcze była, było klepisko zamiast, zamiast podłogi w poszczególnych, poszczególnych yy, izbach.
Tak, tam mieszkała moja koleżanka ze szkoły. Naprzeciwko klasztoru Elżbietanek, tam gdzie dzisiaj targowisko jest.
Było to znane gospodarstwo. Z tego gospodarstwa wywodziła, tu w tym gospodarstwie mieszkała pani, która dzisiaj sprzedaje kwiaty na ulicy Głębokiej w kwiaciarni pana Szprencla. Trzeba było zburzyć te obiekty, żeby mógł powstać wiadukt, który rozładował ruch w mieście. Ta, miała, ta była, miała bardziej subtelne kształty i chyba się Państwo z tym zgodzą. Gospoda pod Modrą, zajazd pod, obok, obok dawnego młyna. Po przedłużeniu trzeba było obudować brzegi młynówki i, i nakryć ją mostem, żeby mogła, żeby można było poprowadzić ulicę do wlotu do ulicy Zamkowej. To tu jest to zaplecze dawnych łaźni cesarskich, które, które się znajdują. A to jest dzisiejszy dworek cieszyński, przez pewien czas siedziba Biblioteki Miejskiej. Skądinąd bardzo sympatyczny obiekt.
Właśnie, to jest ten moment, kiedy, kiedy burzony jest dom kata. A to poniżej słynna beczka, która stała w takim zagajniku poniżej poczty na placu Lądzi, przy placu Lądzina i Matejki, gdzie czerpano, gdzie lało się piwo, że tak powiem, bezustannie. Słynna piwiarnia. No i oczywiście kościół klasztoru Bonifratrów. Dzisiaj już prawie nikt nie pamięta, że dawny, że obecny gmach sądu był zasłonięty parterowymi chatkami do pewnej szerokości. To jest ostatnia, która zniknęła. Jeszcze udało mi się złapać ją w trakcie roz, rozbiórki. To jest ulica Pokoju. Tam jest przedszkole, po lewej jest drukarnia. Na tym miejscu y, pan Lorek wybudował taką y, no, domeczek piętrowy. Na tym miejscu też wybudowano piętrowy, taki piętrową kwadratową kostkę. Tu stanęła, stanęła ładna kamienica z balkonami. Kiedyś, kiedyś była tutaj y, apteka prowadzona przez magistra Jabłońskiego. Niegdyś w Cieszynie obiektów y, gospoda pod Złotym Słońcem. Y, znana z tego, że obok niej znajdował się końcowy albo początkowy przystanek tramwaju cieszyńskiego, przystanek pod, pod Złotym Słońcem. Mówiło się, że cieszyńska linia tramwajowa jest najdłuższą na świecie, bo prowadzi od Amsterdamu aż do Słońca. W czeskim Cieszynie przy dworcu, przy, przy końcowym przystanku kram z, z różnego rodzaju rzeczami prowadził Izak Amsterdam. Tramwaj jechał przez Saharę, czyli koło apteki pod Lwem na Saskiej Kępie. Potem już był bliżej Pana Boga, bo pod, resta- obok restauracji pod Aniołem na, Zamkow- na Głębokiej. No i aż przez rynek do, do Słońca.